Upon them program.
Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Zagrajmy w gry online. A to jest kolejny odcinek i w dzisiejszym odcinku sobie pogramy w grę Elsword. Jeżeli ktoś by chciał pograć w tą grę, to oczywiście link do strony tej gry jest w opisie. Logujecie się, pobieracie grę za darmo i gracie. Ja aktualnie mam tutaj trzy postacie. Teraz przed chwilą aktualizowałem grę, została dodana nowa postać, oto i ona, ta postać tak wygląda. Bardzo fajna postać, mi się bardzo podoba, będę sobie ją expił. A jak na razie będziemy grali moją postacią, którą już od dłuższego czasu nią gram, czyli nazywa się Elsword, ta postać. Chociaż tu pisze Jachres, ale ta postać się tak naprawdę nazywa Elsword. Jak widać mam 32 level. Staram się dobić co najmniej do 40, ale jeszcze sporo czasu przede mną. Dobra, więc może zaczniemy sobie grę, co nie?
Dobra, zaczynamy!
I wybieramy jakiś serwer. Dobra, ten może być. Okej. Dobra i... O kurde. I co? I to jest gra... O kurde, ścinki. Jest to gra MMORPG, tak. Taka platformówka. Jak widać, ktoś tu kurde sobie nawala w powietrze. Bardzo fajna gra, mnie bardzo wciągła na bardzo długie, długie godziny.
No, jeżeli ktoś lubi RPG, platformówki, to to coś dla niego, ale polecam każdemu po prostu tą grę. Chociaż najbardziej mnie, że tak można powiedzieć, dziwi, że tu jest w kij dużo pieniędzy można zdobyć po prostu. Poczekajcie, ja wam pokażę, ile ja mam kasy. Proszę bardzo, proszę bardzo, tutaj jest waluta. Tak, tyle mam kasy, tyle zdobyłem. No naprawdę jest, no mega. Takie tu mam przedmioty. Jeszcze pokażę wam awatara. Tak wygląda mój awatar. Teraz inaczej, ponieważ wtedy miałem ubrany strój, ale ten strój był tylko aktywny przez 3 dni. Więc no trudno. Chociaż ja go nie kupiłem. Tylko nie wiem, gdzieś tam po prostu wypadł mi z jakiegoś potworka. Dobra, wow, ale głośno to. Teraz może sobie zrobimy jakąś misję. Pokażę wam, idziemy tutaj i tu są różnego rodzaju, można powiedzieć, światy. I mamy tu misję, jak widać. Tu mamy misję. Tu mamy? Na którym poziomie jest ta misja? Aha, tutaj to jest. Mamy na drugim poziomie misję i na trzecim, więc sobie pójdziemy. Start. I teraz musimy odczekać parę minut, parę sekund na innych zawodników po prostu. Jak nie będzie przez 2 minuty chętnych, to sam pójdę na tą misję. Bo to jest też gra współpraca po prostu i to no, po prostu pomaga. Ja mam tutaj, zmieniłem sobie po prostu choćby klasę ataku na inny. Potem będę miał jeszcze, może jeszcze inną taką wyekspioną klasę. Będę mógł posiadać chyba ze 2 miecze i będę po prostu szybszy. Tak, tutaj ten... A nie, to ja mam inną postać po prostu. Więc... O, już są dwie osoby, więc będzie chyba lepiej. Znaczy, no dwie, jedna, bo ja i ta druga, więc... No dwie osoby po prostu. Wszystkie dużo kasy można zdobyć. Też nawet przydatne to jest, ale... Wow, jakaś inna nowa platforma. Jeszcze tu nie byłem. I tu jest, i proszę bardzo, magia. Tak wygląda.
Więc naprawdę możemy też jeszcze łączyć różnego rodzaju ataki, jak na przykład czekajcie, Z, Z i ten X, albo X, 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 Z. I tak możemy je łączyć po prostu. I proszę bardzo, trzy osoby są gotowe, więc rozpoczynamy misję, tak. Jak widać, oni mają po 33 level i jeszcze 34, nie 30.
To będzie walka z prawdziwego zdarzenia.
Więc okej.
Podejdź, jeśli posiadasz tyle odwagi.
I idziemy. Atakujemy, totalny rozpierdol na ekranie. Niekiedy jest tak, że praktycznie nic nie widać na ekranie, bo jest tak, no po prostu, że nic nie widać. No. Taki dużo jest przy tych potworków, wszyscy atakują tych potworków, więc nic praktycznie nie widać. No. Tylko wystarczy naklikać X, Z, X, Z, potem jakieś magię do tego i jak widać, no potworek nie ma z nami szans. Znowu telefon się odzywa, słaba bateria. Tutaj jak na razie jeszcze nie mogę tego rozpalić, ponieważ są potworki i atakujemy potworków. Napierdalamy. Jak widać, jest totalny rozpierdol na ekranie. Ja to <laughs> nic nie mogę powiedzieć. Bardzo fajna gierka. I może jeszcze wam w tym odcinku pokażę wam tą postać, która tutaj właśnie ze mną gra. Czyli ta nowa postać, która została wprowadzona do nowej aktualizacji. Więc ja wam pokażę, jak ona wygląda praktycznie. Jakie ma ataki, bo dosyć ciekawe, chociaż nie umiem nic zrozumieć nawet. Ale naprawdę fajna, fajna postać. Cieszę, że dodali coś takiego jak można powiedzieć, ataki z żadnej broni, praktycznie ona atakuje ta postać rękami. W sensie, no pokażę wam to po prostu postać, bo mówić i opisywać to jest bez sensu praktycznie. Atakujemy dalej. Dobra, my sobie pójdziemy tutaj, atakujemy to.
Exp leci. I spadłem znowu na ekranie. Nic nie było widać przez kilka minut. Znaczy sekund, sorry. Jakie minuty. Proszę bardzo, rozpierdol. Dobra, w tą stronę idziemy. Ała, głupia para. I zrobiłem questa jakiegoś. Nie będę zbierał kasy, bo to i tak mam w kij dużo tego. Jest okej. What the fuck? Co to było? I dużo HP. I dużo wszystkiego po prostu. O, nic praktycznie nie widać. Co tam się dzieje? O, co? Tu mamy jakiegoś mini bossa. Czy będzie jakiś za AP? O kurde, jeszcze. No i utkłem. Shit! O, no. Dobra. I mamy bossa, tak? Raven. Raven czy Raven? Nie będę atakował Ravena. Kurde. I dead. Szybko poszło.
Mogłem zostać pokonany. Przecież uprzedzałem, że nigdy nie przegrywam.
Nie, świetnie. Taki dużo kasy, bla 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 bla. I tak dalej. Jakieś tam przedmioty. I jest ok. Ach, kurde, spadaj. Robociku. Chcę tylko skończyć questa. Tutaj nie kapuję o co z tym questem, nie umiem go zrobić przez cały czas po prostu. Więc co? Już jeszcze tryb PvP, ale ja nie będę robił trybu PvP jak na razie. Mam tu jakieś questy? Nie, tutaj są jakieś questy. Jakaś broń.
Stawiamy koordynaty. Mentalny łamacz. Przesunięcie fazowe.
Aha, okej. Więc co, no, pokażę wam teraz tą postać, tą nową postać, którą dodali właśnie do naszej gry.
Więcej tutaj? Jesteś tam?
Tak, jestem. I oto ona, bardzo fajna postać. Tutaj jeszcze mam jedną postać, taką dziewczynkę, ale nią tak za bardzo nie chce mi się grać.
Jestem wreszcie. Jesteś tam? Zaczynamy eksperyment.
Okej, i zaczynamy. I proszę bardzo, takie ma ataki. Trochę dziwne magię mają, ale kiedy da się ogarnąć to.
Po mordzie!
Co to jest D?
Pryzma.
I co to daje? Aha, zwolni. O, takie buty. Nie wiedziałem. Więc sobie co, pójdziemy od razu na... Rozpoczniemy atak. Czekajcie, mamy jakieś tutaj? Nie. Dobra. Tutaj mamy. Start. Okej, zaczynamy. Szybko to pójdzie. Kij szybko po prostu. Start. Jakieś kurczaki latają, tu nie wiadomo co. Chyba też wyekspię tą postać do 30 levela i potem pogadam, jak to mi się gra po prostu tą postacią.
Na razie takie bez sensu te ataki, ale potem z czasem to już będę umiał ogarnąć co i jak.
Pryzma.
No. Jak na razie to idzie dosyć szybko, mamy ostatniego naszego bossa, więc zaczynamy. Fajny ten guzik.
Hej, dokąd to? Co się dzieje? Daj no się złapać.
To jest jakaś Godzilla, czy co to jest?
Daj no się złapać. Daj no się złapać. Było i tak przesądzone z góry.
I świetnie, i zwycięstwo znowu. I jest ok. Szósty poziom mamy. Więc możemy teraz już iść do miasta po prostu. Co? Aha, misja, okej. No i co teraz? Aha, spoczko. Czekajcie sobie.
Musimy iść tutaj i potem dopiero to. I potem dopiero możemy iść tam do miasta po prostu. Szkoda. Ale to już będzie na tyle w tym odcinku, więc co? Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Mam nadzieję, że się wam odcinek spodobał. Więc do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.